Motorów huk jak marsze grają silniki, ze śmiercią srogi tak tęsknota nas gna. Motorów huk to zwykła wioska lotnika, motorów huk serc rytmem w piersiach gra. Przez mroki gęste mgły, w ochronie obcych wysp, my dywizjon 303 to my.
Na skrzydłach naszych błyszczą polskie znaki, na skrzydłach wiatr wolności pieśń nam gra. Jak wolnych śpiew płyniemy ponad światem, aż padnie w proch siedlisko zbrodni i zła. Melodią serca równo grają śmigła, jak zemsty zew ten śpiew do boju nas gna.
Ta pieśń, nasza pieśń, na tych znakach na skrzydłach nam gra.
Bój na zew, bój na zew, podniebny lot, zwycięski śpiew.
Orłowy lot jak tracą strzelić błękity, na wroga z góry spaść i strącić go z chmur. Spitfire'y w lotach, świetach gnać Messerschmittów, o Polskę tu toczymy z wrogiem bój. Przez mroki gęste mgły, w ochronie obcych wysp, my dywizjon 303 to my.
Na skrzydłach naszych błyszczą polskie znaki, na skrzydłach wiatr wolności pieśń nam gra. Jak wolnych śpiew płyniemy ponad światem, aż padnie w proch siedlisko zbrodni i zła. Melodią serca równo grają śmigła, jak zemsty zew ten śpiew do boju nas gna.
Ta pieśń, nasza pieśń, na tych znakach na skrzydłach nam gra.
Bój na zew, bój na zew, podniebny lot, zwycięski śpiew.